Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię ponownie, z tej strony Paulina Karbowska, Twój osobisty doradca piękna. Zapraszam Cię dzisiaj do krótkiego filmu, w którym pokazuję, jak w łatwy i szybki sposób wykonasz lekki, przyjemny makijaż na sobotnie sprzątanie albo na przykład wyjście na zakupy. Idealnie też się sprawdzi do pracy. Pamiętaj proszę, że wszystkie produkty, o których opowiadam i których używam, możesz dobrać na konsultacjach u mnie oraz zakupić. Przeprowadzę z Tobą lekcję konsultacyjną, gdzie nauczysz się poprawnie pielęgnować swoją skórę twarzy, będziesz wiedziała, czego Twoja skóra potrzebuje i razem ze mną wykonasz szybki, lekki, dzienny, przyjemny makijaż, który będziesz mogła wykorzystywać każdego dnia. Na początek pamiętaj proszę, że podstawą jest oczywiście dobrze dobrana pielęgnacja. Jeżeli dobrze wypielęgnujemy buzię, będzie ona miała odpowiednio dostarczone składniki, makijaż będzie trwalszy, a skóra będzie wyglądała zdrowo i promiennie każdego dnia. W moim przypadku do tego makijażu wykorzystałam podkład matujący i oczywiście perfekcyjny korektor pod oczy, aby zminimalizować widoczność cieni pod okiem. Całość utrwaliłam transparentnym pudrem pod oko i jeżeli na przykład Twoja skóra świeci się w ciągu dnia bardzo mocno albo masz problem z zbyt dużą ilością wytwarzanego sebum, puder transparentny będzie idealnym produktem, aby po pierwsze przedłużyć trwałość Twojego makijażu, a po drugie troszeczkę zapanować na, nad wydzielaniem właśnie sebum na twarzy. Z racji tego, że to jest szybki makijaż, teraz ostatnie dwa ruchy, czyli róż na policzki i szybki, lekki ruch błyszczykiem do ust. Oczywiście standardowo zapomniałabym o tuszu do rzęs, ale nie tym razem. Tym razem się udało. Zobacz, jak w kilka sekund możesz wyglądać pięknie. Życzę Ci pięknego dnia i do usłyszenia.